Cotygodniowy przegląd najciekawszych newsów z rolniczego świata. Niemcy kupują mniej ciągników. W 2024 roku zarejestrowano tam o około 1200 sztuk mniej niż rok wcześniej. Jednak to zaledwie 4% ogólnego spadku. Na czele zestawienia znalazła się ponownie marka Fendt, która dostarczyła 7391 ciągników. Drugie miejsce zajmuje John Deere z wynikiem 4662 maszyn, a trzecie przypadło firmie Claas, która sprzedała 2236 ciągników. W Wielkiej Brytanii sytuacja na rynku wygląda nieco gorzej. Zanotowano tam najniższą liczbę rejestracji maszyn rolniczych od 26 lat. Jedynie 10 241 sztuk. To spadek o 13% w porównaniu z 2023 rokiem. Tegoroczny wynik zbliża się do tych z lat kryzysowych, takich jak 2015, 16 czy 20. Czy brytyjskie rolnictwo zdoła przezwyciężyć ten trend spadkowy? Chińczycy się nie zatrzymują i zaprezentowali hybrydowy ciągnik. Zoomlion DV 3504 łączy silnik spalinowy z elektrycznym, zapewniając 350 koni mechanicznych. Ponadto wyposażono go w bezstopniową przekładnię z zakresem prędkości od 0 do 40 km na godzinę. Zaobserwuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowoczesną techniką rolniczą.